Przed mną znajduje się OPPO Find X osiem Pro. Pokażę, jak obsługiwać ustawienia wibracji. Zacznij od uruchomienia ustawień i przewiń do dźwięków i wibracji. Następnie dotknij tego przełącznika obok opcji wibracji podczas dzwonienia, aby włączyć lub wyłączyć. Dotknij intensywności wibracji, aby dostosować intensywność dla przychodzących połączeń i alarmów, wiadomości i powiadomienia, haptyczna informacja zwrotna, wróć, przewiń i dotknij opcji haptyka. Tutaj. Teraz możesz włączyć lub wyłączyć haptykę systemową, używając tego przełącznika, a jeśli zdecydujesz się ją włączyć, wybierz intensywność, przesuwając ten suwak. Bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw lajka i subskrybuj. Na razie.